Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symulator Złodzieja 2. I słuchajcie, jesteśmy, jak mówiłem w poprzednim odcinku, pod domem 201. Jak widzicie, jesteśmy ubożsi o jakieś 13 czy 14 tysięcy. Kupiłem wszystkie podpowiedzi, jakie były dostępne do każdego domu. I ulepszyłem sobie jeszcze parę rzeczy, przykładowo, nie wiem, wydłużony, my teraz mamy, jak rzucimy mięso dla psa, to mamy wydłużony czas jakby konsumowania tego mięsa przez psa, czyli jest no dłużej zajęty. Okej. Ktoś chodzi. Którą mamy godzinę w ogóle? A, mamy 8 rano. Tylko, kurde, ktoś chodzi, ale ja go w ogóle nie widzę. Wiem, czego nie kupiłem jeszcze, lornetki. My sobie przez ściany wszystko widzieli. Tylko nie wiem, czy to jest osoba, czy to... Nie, no pies raczej jest chyba... Czekajcie, pies ma chyba inną ikonkę, nie? Ogólnie jak tu tylko przyjechaliśmy, nie wiem, czy to się uchwyciło na nagraniu, jak do was gadałem na samym początku. Ja pierdolę, jakieś plakaty znowu. Wyjebuj stąd. Znowu pewnie na przystanku wisi. Co ja mówiłem wam? A, jak tylko przyjechaliśmy, to właśnie wisi plakat. Jak tylko przyjechaliśmy, to jeden gościu od razu sobie... O Jezu, jeszcze dwa są. Jeden gościu od razu sobie stąd poszedł. Okej, no tak przy okazji sobie sprawdziliśmy, co on robi. O. Kurde, tylko cały czas 11, 12 jest tutaj. A tu jest jeszcze jedna osoba. Kurde, jak ja tu wskoczę, ja stąd nie wyjdę. Co ja mam tu z odpowiedzi? Możesz wejść do wentylacją? Co? Ej, to tego to jeszcze nie wiedzieliśmy. Dobra. Czekajcie, sprawdźmy sobie notatki strefy, znaczy strefy 201. Ten gość jest poza domem. Przedni ogród. Łazienka, tylny ogród. Wiecie co? Musimy tu wparować 12? No nie zamykaj, wsiadaj, kurwa, musimy się przekimać. Dobra, kimajmy się do 13.
Okej. Okej. Okej, okej, szybki dronik. No co jest? Dobra, wyłączył go. Mamy automatyczny wytrych, to elegancko, szybciutko. Tak. O kurwa, zaraz. A, w dupę, no. On musi z tej łazienki wyjść. Ciekawe, czy są czujniki w oknach. Nie mam żadnej informacji chyba o tym. W sejfie schowano srebrny zegarek. W salonie jest konsola do gier. Co? W domu są dwa czujniki gazu? Co mnie to za informacja? A, to chyba nie można tego. Dobra, on sobie idzie już. Nie można chyba... Nie. Dziwny koleś. Nie można pewnie gazem ich usypiać jak tak. To mamy do zniszczenia jeszcze, ale to najpierw byśmy sobie zajumali parę rzeczy. Mam nadzieję, że ta baba zaraz nie wróci. Kurwa, tu mamy safe. To trochę potrwa. 4, 4. 3, 6. 5, 3. Okej. O kurwa. W końcu save do czegoś, co został stworzony, tu jest wykorzystywany. Mam jakąś karteczkę. Odbierz moje zamówienie, kod, zajebiście. Panel sterowania kamery. Okej, konsola, pad. Kurwa, idzie baba, ja pierdolę.
Stop right now!
Zdążymy? Jak myślicie?
Mi chyba gonią cały czas, więc raczej nie zdążę spierdolić. Kurwa mać, no. Nie mam się jak obejrzeć nawet. Jesteś ścigany, no to kurwa pieszo to raczej nie ucieknę im, nie? Policja wie, gdzie jesteś. Nie mogę dalej. Ah. No jeżdżą za mną fujary te. Dobra, mogę. <laughs> Ale no farcie. Ale kurwa, nie wiem, o których godzinach tam by trzeba było przyjść. Naucz się, specjalizacja, poziom drugi, kub gazu sypiający.
I see you're working with some guy. You better not have any stupid ideas, you know, like the first time. Get some sleeping gas and I'll call you then.
Okej. Umiejętności. 18 poziom. To sobie kurwa porobimy trochę misji, nim ja to zrobię. A w sumie? Dobra, ja wiem, co ja muszę zrobić, dopóki pamiętam, dopóki pamiętam. Lornetkę. Aha, nie mogę. Percepcja poziom drugi wymagany, żebym to kupił. Ja pierdolę. Mamy coś nowego? Pewnie nie. Dobra. No co? Jakie mamy wyjście? Musimy expić teraz, jak tak. Jedziemy na Madison Street i robimy misję po kolei, co tam nam wyskakuje. Te poboczne misje oczywiście. Może najpierw, no trochę mamy fantów, to byśmy sobie podjechali do Szalonego Joe. I która jest godzina? 17. Kurde, bo przecież tutaj nie będzie tego ochroniarza niedługo. A tu są, doczytaliśmy, że tu są jakieś te. W pudełkach są... W pudełkach są poukrywane jakieś przedmioty. Ciekawe, czy one będą oczywiście wartościowe, nie? Kurde, i teraz nie wiem. Nie, no w sumie... Tu mamy najszybciej, najbliżej cokolwiek zrobić i zdziałać, więc się na szybko przekimamy do 19 chyba było, nie? Szybko sprawdzę, żeby się nie pierdzielić.
A nie, on od 5 do 7, ale to... Nie, to bez sensu. Szkoda czasu. Szkoda czasu. Co to jest za numer? 109. A czy ja nie mam... Nie, to 108 mam iść. To 108 to jest obok i gościa samo nie ma. Nie, to jest 110, kurwa. Co ja to? Co ja to odwaliłem? Gdzie jest 108? 108 to ten wariat chyba jest. A teraz to dałem, nawet nie popatrzyłem, do jakiego domu ja wchodzę. Czy tu nie jest 108? Dokładnie. O, dziury w drodze. Tego chyba nie było. A może i było. Łazi sobie tam. Okej, no i on jest sam. Nie ma ani psa, ani nic. Tylko muszę zamknąć tę furtkę, żeby się nie szczaił. No tu chyba kamer żadnych nie miał, nie? 108. Sprawdźmy, co my o nim wiemy. Poza domem jest o 20, później idzie spać. Okej. Okay. Tym oknem niestety nie wyjdziemy. 19. Salon. No, na piętrze i tak, to dupa trochę. O, jak widzicie, teraz mam już 4 punkty, bo też sobie wykupiłem właśnie ulepszenie. Ciekawe, gdzie on ma ten młynek. What, what, what? Tu się nie wychylamy. On tędy będzie wychodził niedługo.
Dobra, nie usłyszał tego. No co mi tryb planowania wyłączasz? Kalkulator za 2 PD. No, Sebastian, idź stąd. Sebuś, idź już, idź wcześniej trochę. Ty już powinieneś wstawać, ja nie wiem, czego ty jeszcze siedzisz. A, w sumie czekaj, tu mogę sobie pochodzić. No gdzie może być ten młynek? No toż proste, że w kuchni, nie? Chociaż w sumie to jest psychiczny gościu, to jest nic. Nic nie jest pewne. Dobra. Czekaj, tu jest łazienka. Gdzie on ma kurwa kuchnię? Tupę jeża, gdzie on ten młynek może mieć? Nie, no jak nic w piwnicy on go kurwa ma. Czekaj, tu jest kuchnia. Jest, dobra. Mamy misję, wykonano, zbierzmy sobie co się tu jeszcze da. Kurwa, on już wraca. Ale on idzie spać od razu. Dobra, prawie mamy już pełne EQ. Czy mogę co to poziomice zabrać? Mogę. Czy co? Ja spadam, on zaraz wstanie. Nie wiem czego... A, bo w sumie... Czekaj, tu była brama właśnie.
Od razu przez drogę do szalonego George'a sprzedać wszystko, co mamy i spadamy. I spadamy sobie na kryjówkę. Wysłać to w serwisie.
Merry freaking Christmas!
A czekaj, bo to w sumie wykonałem z kontraktu, że ten, to nie muszę w sumie, ale... A, też by w sumie pasowało. Tu mamy misje takie jeszcze. Podłóż paczkę i tu mamy antyczny zegar. Komputer gamingowy na piętrze. 111. Dobra, podjedźmy tam. Na razie nie będziemy tego jechać odsprzedawać. Trudno, mam nadzieję, że nie będzie nic w 111 akurat, co będzie później w tych misjach. To 10. Kurwa no, tam jest, dobra. Ja tu chodziłem, pamiętam. Jest ich dwójka, ale teraz nie śpią. Czy zaraz będą spali we dwoje? No właśnie, no ten zaraz będzie coś robił. 112 coś wiemy o tych mieszkańcach? Nie bardzo. 113 jeszcze mniej. Okej, gdzie tu jest najbliższy parking? Kurwa, u Joe? Nie, nie parkujmy na chodniku. Zaraz się konfitura jakaś przypierdzieli. Jeszcze się coś zbagowałem. Lol. Czy tu nie było wejścia właśnie z tyłu? Ha, zręczność poziom drugi. Nie możemy jeszcze wejść przez to. No z tym pierwszym jest do trzeciej spokój, nie?
Dobra, nic nie usłyszał. Kurwa, on tu przejdzie o pierwszej. Myślałem, że on cały czas będzie na kompie siedział. Aha, pokój, piętro, pracy, krzesło znowu i łazienka, ale dupa. Kurwa, okno znajdą. Jeszcze dronem kamerę szybko wyłączyć. O kurwa, ta baba gdzieś tu idzie. Już taka kumata to nie jest raczej. Że powiąże mnie <laughs> z tym. Czekaj, 110. Gościu może śpi o tej porze, co? Bo on ma jakąś skrytkę w piwnicy, tylko ma klucz przy sobie. W dupie mam tamto. O kurwa. Dobra, śpi cały czas. Mamy klucz. Gdzie jest zejście do piwnicy? Tylko tutaj jest, okej. To jest lejtowo, jak tak już. No, szału nie ma, dupy nie urywa. 30 PD za to. Safe już otwieraliśmy chyba. Więc nie wiem, czy jest sens go drugi raz otwierać. Jakaś gazeta. Nie, no tu przecież łaziliśmy już. Chociaż z tym safe'em to jakoś nie kojarzę. Może go jednak otwórzmy? Mamy gościa i tak z głowy, on będzie spał teraz grzecznie. Tak, otwórzmy go.
51. 14. 61, ok. Nic nie ma, czyli go otwieraliśmy już wcześniej. I dlatego to tak. Którą mamy godzinę? 3:20, wiecie co? Możemy się powoli chyba zacząć udawać jak tak do... Zamknijmy tylko drzwi. W sumie kurwa, czy już tak się uda razu udawać tam? Jesteśmy naprzeciwko. Jak sprawa wygląda się z tymi? Oni też śpią, to możemy się wpierdzielić. Nie mógł być automatyczny. Czy my tu żadnego zadania nie mamy do tego domu? Lipa trochę. 15 PD, 15 PD, 30 PD za kompa, no to go wyniesiemy. Płaca się, bo go tylko przez drogę przeniosę później. Z tego co widzę, to mamy jeszcze sporo czasu, żeby oni się tam wyspali. Czy tu będzie łazienka? Tak, tu jest łazienka, to w łazience to nie mamy czego szukać. W ogóle coś oni tacy biedni są. No. Okej. To szafkę sobie chyba daruję. Co? A, dobra, mogę tu otworzyć witrynkę, ale nie ma po co. 2 PD, tak średnio mi się chce takie gówna nosić. W sumie. Wiecie, ziarnko do ziarnka.
No okej, pad do konsoli, a gdzie jest konsola? Dobra, już jesteśmy zbyt ciężcy. No spoko, możemy iść. Mnie tu nie było. Kurwa, po co ja tu kamerkę wrzuciłem? To czysty przypadek. Kurde, teraz już mogę iść do Joe'ego nawet, ale nie wiem, czy zdążę. Nim ja to teraz sprzedam, to już właśnie pół czasu minie i zaraz przyjdzie z powrotem ten łeb.
Well, hey there!
Chyba że szybko, szybko. To jest jakaś kartka, nie wiem, czy ja już zbierałem, czy nie, chociaż sobie to zbiorę. To nieważne. Nie mam czasu na czytanie tego. Mhm. Twórzmy sobie chociaż jeden kontener. Sprawdźmy te, co się pudełka da rozwalić niby. Czy ja łomem powinienem tłuc? To chyba nie te pudełka. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, gościa nie ma do 7 czy do 8? To jest pytanie. Bo jak do 8 to zdążę wszystko zrobić. Tu są te pudełka pewnie, co się da rozwalić. Nie wiem, czy to on już znalazł otwarte drzwi, czy co. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale okej, drewniane skrzynie są do rozwalania, jakby co.
Wow, 2,5 kafla ten komp. Mamy nowy poziom, zajebiście. Z tym, że ja potrzebuję chyba jeszcze jeden, tak? <gasps> Ale ja się zagrałem, zagadałem z wami ogólnie. Aha, to już mogę ogólnie zbadać, tylko... Bo to jeden punkt wystarczy, tylko i tak muszę mieć 18 poziom. W sumie też zaraz. Tak się z wami zagrałem, zagadałem, że w sumie sobie to też zbadam i kupię sobie latarkę. Oj, latarkę. Lornetkę. Ale słuchajcie, to już w następnym odcinku ja się z wami żegnam, więc zostawcie lajka, zostawcie suba. Jeśli dotrwaliście do samego końca, zostawcie mi komentarz o treści lornetka i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.